W Międzynarodowym Dniu Książki dla Dzieci Klub Marudnych Zaczytanych Ciotek sprawdzi się jak znalazł. Zostańcie ze mną, bo naprawdę warto. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wiosenny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj mam dla Was opowieść, która nie tylko otrzymała niejedną nagrodę literacką, niejedno wyróżnienie za doskonałą literaturę dziecięcą, ale także dzisiaj ode mnie dostaje wyróżnienie od klubu Marudnych Zaczytanych Ciotek właśnie. Zabieram Was na piękną i magiczną przygodę z dziewczynką z atramentu i gwiazd Kiran Millwood Hargrave, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem literackim. 1000 lat temu na wyspie Moja żyła odważna dziewczyna imieniem Arinta. Wtedy nie było jeszcze granic, nie było ziem zapomnianych, a sama wyspa, piękna i otwarta, pływała na powierzchni oceanu. Tej właśnie wyspy zapragnął pewien demon. Ale to dawne dzieje, jedynie legenda, legenda, której pilnie od dziecka przysłuchuje się 13-letnia Izabela. Izabela, która marzy o tym, by odkryć te odizolowane części wyspy, odkryć je na nowo, narysować i pokazać na mapie. Bo wyspa Moja należy dzisiaj do gubernatora, nikt tutaj nie jest już wolny, a świat jej mieszkańców skurczył się do małej wioski na wybrzeżu. Isa jako córka kartografa, ta, która atrament ma we krwi i eksplorację również ma we krwi, będzie musiała się zmierzyć z zagrożeniem, które czai się nad wyspą. Kochani, jeśli szukacie prezentu dla swoich dzieciaków, dla rodzinnych dzieciaków, dla zaprzyjaźnionych dzieciaków, to łapcie koniecznie Dziewczynkę z atramentu i gwiazd. To jest lektura, która sprawdzi się dla czytelników, którzy już zaczynają dorastać, ale wciąż jeszcze takie typowo młodzieżowe lektury to jest nieco zbyt wiele, czyli moim zdaniem tak dla 12-, 13-letnich, 14-letnich czytelników. Zresztą powiem Wam tak, Kiran Millwood Hargrave, jak na poetkę przystało, potrafi tak snuć opowieści, tak manewrować słowem, że potrafi oczarować zarówno tych starszych, jak i młodszych czytelników, a to, kochani, jest prawdziwy talent. Dziewczynka z atramentu i gwiazd to jest niezwykła lektura, dopracowana w każdym szczególe, pysznie przygodowa, jak tylko przygody potrafią być smakowite. To lektura również cudownie magiczna, taka wspaniała, współczesna baśń, w której młodszy czytelnik odnajdzie zarówno swój bunt, zarówno swoje pragnienia, natomiast ten starszy czytelnik przypomni sobie ten cały zew eksploracji. Muszę również tutaj dodać, że całość w ogóle prezentacji tej książki zachwyca, dlatego że to jest nie tylko sama okładka, ale także wnętrze. Każda strona zawiera tutaj elementy eksploracyjno-kartograficzne właśnie na marginesach i mamy również narysowane mapy. O, prawie, prawie, udało mi się. O, tutaj Wam pokażę i wygląda to naprawdę przepięknie. I tak jak, kochani, powiedziałam na początku, Dziewczynka z atramentu i gwiazd za całokształt dostaje specjalne wyróżnienie Klubu Marudnych Zaczytanych Ciotek. To jest niezwykła i wartościowa lektura, którą warto sprezentować młodszym, ale starszym też.
A teraz na dokładkę dorzucę Wam jeszcze trzy inne magiczne opowieści i zacznę od nieśmiertelnej klasyki. Cykl opowieści z Narni C.S. Lewisa jest to cykl, który od lat zachwyca niezmiennie kolejne pokolenia czytelników i nie ma się co temu dziwić. Jest to 7 fenomenalnych tomów wypełnionych po brzegi magią, bohaterstwem, przygodą, a moim ulubionym tomem wciąż jednak pozostaje ten pierwszy, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa. Atmosfery tej powieści, jej piękna i historii, przejmującej historii Lwa Aslana chyba nic nie pobije. Piotruś Pan i Wendy Jamesa Matthew Barrie, czyli pełna metafor historia chłopca, który nigdy nie chce dorosnąć, a który wraz z innymi zaginionymi chłopcami i wróżką zwaną Dzwoneczkiem spędza swoje niekończące się dzieciństwo na wyspie zwanej Nibylandią. I wreszcie coś współczesnego, czyli Dziewczynka, która wypiła księżyc Kelly Barnhill. Jest to współczesna, piękna, postmodernistyczna baśń, która mówi o utracie, o śmierci, o żałobie, o poświęceniu, ale robi to bez owijania w bawełnę, a to w dzisiejszych czasach ceni się bardzo. A teraz, kochani, razem z Wydawnictwem Literackim zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz tej pięknej powieści dla starszych i młodszych do wygrania. A pytanie konkursowe brzmi: jaka książka była Waszą ukochaną książką w dzieciństwie? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do 20 kwietnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Kochani, po więcej Dziewczynki z atramentu i gwiazd zapraszam Was serdecznie na bloga Wielkiego Buka. Wszystkim życzę tak pięknych lektur, tak pięknych lektur dzieciństwa, właśnie takich baśniowych, magicznych, wyjątkowych i wspaniałych. Nie tylko samych klasyków, ale właśnie tego czegoś nowego, świeżego i taka jest właśnie ta powieść. Po więcej, jak powiedziałam, zaglądajcie na bloga, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to może nie oglądaliście jeszcze filmiku o premierach kwietnia. Najnowsze premiery czekają na Was właśnie tutaj. A jeśli jesteście nowi na kanale, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozsiądźcie, rozejrzyjcie, a może akurat Wam się spodoba. Jeśli tak, to słuchajcie, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Wystarczy, że najedziecie na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!